Widzowie, dzisiaj będziemy telefon myć. Ma takie tu zaryski i na YouTubie było pokazane, że pastą zawsze to wszystko schodzi, te zniszczenia. A my sprawdzimy na drugiej stronie, tylko że płynem do mycia. No i zobaczymy, czy to tak naprawdę działa. Um, weźmiemy mydło. Wyszorujemy. No nie widać już tych zarysek. Może zadziałać. I w tym czasie, jak ja to smaruję, to zostawcie łapkę w górę i subika. Bo nie wiem, czy to zadziała. Dobra, włączam wodę. O! Ej, schodzi! Schodzi, widzowie. A nie. Jest tu jakaś zaryska, nie widać tego tu w ekranie, ale jest zaryska. Nie próbujcie nigdy robić tego, to właśnie ja. Bo telefon jest akurat zniszczony i chciałem sprawdzić, czy to na drugiej stronie działa. Nigdy nie próbujcie. Pa.